Przygotowujemy się do demontażu klimatyzatora marki Fuji. Jest to inwerter z czynnikiem R410 o mocy 6,5 kW mocy chłodniczej. Pracuje on teraz w trybie chłodzenia. Jest ustawiony na 18 stopni. Przed chwilą był parę minut temu włączony. Pobór energii z sieci to około 375 W na obroty tutaj wentylatora w silent, czyli najciszej pracuje. Temperaturę jaką mamy, to jest 4,8 stopnia, 21 w otoczeniu, 22 niecałe. Czujnik z tego termometra jest tutaj. Będzie on zastąpiony jednostką kanałową. Będzie jednostka kanałowa grzała i chłodziła na piętrze 3 pokoje. Tam widać jest przygotowany już wlot powietrza do jednostki kanałowej. Na strychu się ona znajduje i to jednostka jest GRI 3,5 kW. Będzie zastąpiona 6,5 na 3,5 kW. Idziemy na zewnątrz teraz zobaczyć, jak cicho pracuje jednostka zewnętrzna. Stąd jest prawie ledwo słyszalna. Wyjdziemy po drabinie.